Cześć moi drodzy, witajcie w nowym vlogu. Znajdujemy się z Mateuszem przed sklepem wędkarskim. Przyjechaliśmy po zanętę, ponieważ jutro jest wielki dzień dla tego młodego człowieka. <laughs> Pierwsze nasze mistrzostwo spławikowe szkółek wędkarskich okręgu mazowieckiego. Warszawa, kanał Żerański. Jedziemy, przyjechaliśmy, zamówiliśmy zanęty i parę jeszcze gadżetów. Idziemy robić zakupy. Zakupy zrobione. Zobaczcie, co żeśmy zakupili. Nowy pokrowiec, bo nam potrzebny był. Robaszki, kastery, pineczkę,
Ochotki.
ochotki.
Raz, dwa.
Razy dwa. Generalnie jesteśmy przygotowani na te zawody. Znaczy Mateusz jest przygotowany. Tu oczywiście jest ziemia torfowa i zanęty. Są wiadra, są sita. Brakuje nam jeszcze głównego tutaj czego? Głównej torby, ale to dopiero jutro rano wjedzie. Także będziemy walczyli. Nie poddamy się. <laughs> Mam nadzieję, że wejdą Mateuszowi fajne płocie, nie Mati? Będziemy walczyli. Dzień dobry, dzień dobry kochani. <laughs> My już w dniu zawodów jedziemy. Jesteśmy w połowie drogi. Raniutko żeśmy wstali. Kawusia, kanapeczka i w drogę. Jedzie z Łodzi, lecą 4 samochody. 5 samochodów.
Łącznie z nami.
Łącznie z nami oczywiście, 5 samochodów. Spotkaliśmy się na autostradzie, lecimy już w kolumnie. No jak to na autostradzie nic się nie dzieje. Jesteśmy zwarci, gotowi i głodni sukcesu. Mati, trzymamy za kciuki. <laughs> Do zobaczenia później. Moi kochani, sprzęt mam rozstawiony. Jest to ogromna impreza. 120 dzieciaków. Konkurencja <laughs> jest bardzo, bardzo, bardzo duża. Mati, rozłożone. No opowiedz, co mamy zrobione już. Co zrobiłeś?
Mamy wygruntowane dwa baty i mamy dwa spławiki. Mamy cztery wędki.
Mamy 4 wędki. Zanęty mamy około 15 litrów.
Nie rzucaj kamerą. 15 litrów, czekamy na wejście. Może mogliśmy już wejść na stanowisko. No powiadaj, no i co teraz, na co czekamy teraz?
No, kiedy na sygnał,
Na sygnał.
No.
kiedy bo musimy jeszcze zrobić kulę.
Tak, musisz ty zrobić kulę, nie my, tylko ty.
No nie.
A teraz wam pokażę, jaka to jest impreza. Mamy sektor A3. Jesteśmy na samym początku.
Początku.
Jedno z gorszych podobno miejsc. Wczoraj tu były w sobotę mistrzostwa seniorów i ludzie połowili, ale na sektorze chyba D, jak dobrze pamiętam, czyli tam dalej.
Tak. Tam były brania, tutaj nie.
A tu nie było żadnych brań, więc walczymy o każdą rybkę. No i w drugą stronę zobaczcie, ile rodziców przyjechało z dzieciakami.
Będzie.
Mnóstwo, mnóstwo, hen się daleko ciągnie. Pogoda oczywiście, zobaczcie, piękno dopisuje. Lekko się teraz zerwał wiatr.
Mamy stanowisko numer 3.
Mati. A3, sektor A3. A3. Trzymajcie za nas kciuki. Znaczy za tego młodzieńca. Ja jestem tylko opiekun i mam być na stanowisku. A tutaj, zobaczcie, Gosia się rozłożyła. <laughs> Nasz wierny kibic. <laughs> Chyba jedyny, a catering tutaj jest.
Catering tu jest tutaj.
No, mamy kawa, herbata, Gosia mówi, że wszystko jest.
Kawa, herbata.
No i dobra książka, tak?
Tak.
<laughs> Dobra książka. Nasze stanowisko wygląda w ten sposób. Do rozpoczęcia mamy jeszcze 50 minut. <laughs> No co?
Teraz czas na nauki, tak? I szybkie szkolenie, co i jak.
Tak, to czas na nauki. I co? No i będziemy łowili, będziemy walczyli. Widzimy się później. Zobaczcie, jak Mateusz łowi. Na razie mamy wynik słaby. Co prawda mamy dwie płoty. Dwie uklejki, przepraszam, ale coś tam się dzieje. Skupiony jest bardzo. Moi kochani, mamy półtorej godziny za sobą łowienia. Mamy 3 uklejki. Mateusz dzielnie walczy, ale ciężko dzisiaj za rybę. Bardzo ciężko. Nasz wierny kibic już odleciał, <laughs> czytając książkę. Mateusz tutaj radzi, walczy jeszcze. Konkurencja naprawdę profesjonalna jest. Jak to na zawodach. A my amatorsko po raz pierwszy.
Idę mu pokibicować niżej. 2 godziny wędkowania za nami. Mamy 3 ryby nadal. Mateusz zmienia kolejną taktykę na kolejną przynętę, zanętę. Co tam, Mateuszek, teraz zakładasz?
Pinkę.
Pinkę? Mati, teraz pinkę.
Bo najlepiej wyszło.
Paznokcie i ręce mamy czarne od zanęty. A i brania też się popsuły, moi drodzy, bo co chwilę tu pływają zawodnicy, gdzieś szkolą się, a to statek przypłynie, <laughs> a to kajak, a to motorówka, a to ponton. Także zobaczcie sami. I te
Pływają.
ryby nam odpływają, no kurczę, szkoda, no. Ale ostatni nie będziemy. Jakiś tam mały wynik będziemy mieli. Nie my, tylko Mateusz, no.
Tak może być?
Tak może być, pewnie. Rzucaj, synu. Może bo fala duża idzie. No rzucaj, rzucaj. Nie patrz na tatę. O, ten wiatr ciężko jest. Czekam nadal na rybę. A mama tam porusza. Dogaduje się z sędzią. Niewiele czasu zostało do końca, moi drodzy. 15 minut. Ponad godzinę jesteśmy bez ryby i bez brania. Te ryby jakby zupełnie gdzieś odeszły. Nic się nie dzieje. I kolejny Mateusz.
Zmęczony już jesteś, Mateusz, co?
Tak.
<laughs> No, nie dziwię się, 3 godziny ciągłego rzucania z 6-metrowym batem może być uciążliwe. Moi drodzy, <laughs>
Kochani moi, walka, normalnie walka.
walka do samego końca była przez Mateusza. Mamy 100 gram, 4 ryby złowił. Jak na pierwszy raz to bardzo fajnie.
Ale jest to
A teraz bardzo miły gest. Tutaj jest od zawodów, tak? Poczęstunek, obiad jest.
organizatorów, tak?
Tak.
Tutaj mamy.
I zobaczcie, wszyscy stoją w kolejkach, Mateusz też. Także mega, mega udane według nas zawody, mimo to, że mała ryba, mała gramatura, także jesteśmy jak na pierwszy raz mega, mega zadowoleni. Idę stanąć z Mateuszem w kolejce, bo <laughs> sam tego nie udźwignie. <laughs> Kuchnia polowa taka.
Spotkamy później.
No, widzimy się później oczywiście. Pa.
Tak.
Żółtowski Mateusz, koło 134, Starówka. Zapraszamy. Tu już bez podpisu. Wolańczyk Jakub, koło 134, też Starówka.
No stary, gratulacje.
Liberacki Marcin, koło numer 2.
Macie.
Dziękuję wszystkim organizatorom, sędziom, Zosi, że dała piękną pogodę.
Dzisiejsze zawody. Mati, chodź no tutaj. Pochwal się, jakie miałeś wyniki dzisiaj.
100 gram.
100 gram, 4 ryby. 13 miejsce w sektorze, 7 w podsektorze. Mega, mega udana impreza, świetne zawody, no nie? Co jeszcze powiesz?
Super, za rok będziemy.
Złowiłem 4 uklejki.
No, za rok będzie lepiej, chodź, przejdziemy do samochodu. A oczywiście nagrodę Mateusz dostał, tak? Pojemniki. Także pojemniki oczywiście na zanęty, także super, super, super. Jeszcze raz wielkie gratulacje, Mati.